Dzień dobry kochani, witam Was serdecznie w nowym odcinku. Dzisiaj wielki powrót na kanał, przepraszam Was za tak długą przerwę, zaraz wszystko wyjaśnię. Natomiast porozmawiamy sobie dzisiaj o debiutującym we wrześniu trzecim sezonie Sex Education. Zapraszam. O mój Boże, o mój Boże, czemu tyle nie było odcinków? Moi drodzy, ile się dzieje w moim życiu. Ostatnio to jest trochę niepojęte. Jak widzicie, jest nowa sceneria. Ciekawe czemu. Otóż, moi drodzy, za mną początki w nowej pracy, przeprowadzka, <laughs> także generalnie dzieje się. Więc ten wrzesień był naprawdę szalony pod tym względem i totalnie jakby nie miałam czasu ani energii na to, żeby i oglądać, i recenzować. Dlatego też tak późno przychodzę do Was z tą recenzją, ale chciałam z Wami pogadać o tym trzecim sezonie Sex Education, bo myślę, że jest o czym. Także nie przedłużając, trzeci sezon Sex Education kontynuujemy w miejscu, w którym zostawił nas sezon drugi, to znaczy mija chyba cały okres wakacyjny i zaczynamy nowy rok, więc nasi bohaterowie rozstali się na jakiś tam czas i powracamy do szkoły, powracamy do naszych relacji, które w tym sezonie, można powiedzieć, rozkwitają, niektóre się kończą, inne się zaczynają, także dużo się dzieje pod kątem różnego rodzaju związków, trzeba przyznać. Przede wszystkim nasi główni bohaterowie, których polubiliśmy i którym, nie wiem jak wy, ale ja tam kibicowałam, czyli Otis i Maeve, w tym sezonie również będą się docierać. Skończyliśmy na tym, że jednak jest między nimi swego rodzaju konflikt. W tym sezonie ten konflikt będzie przeżywał wzloty i upadki. Także na pewno wrażeń nie zabraknie, jeśli chodzi o te relacje. Również relacja, która zostanie w dużym stopniu rozszerzona o dodatkowe wątki, jest to relacja Erika z Adamem. A dodatkowo oczywiście mamy do czynienia z pozostałymi takimi związkami, które gdzieś nam się przewijają, tak jak związek Oli z, właśnie nie pamiętam imienia tej dziewczyny, ale ta dziewczyna od kosmitów generalnie. No i tam kilka różnych innych relacji. Nie wiem, czy to pamiętacie, ale generalnie jakby pierwszy sezon Sex Education totalnie do mnie nie trafił, z drugim już było lepiej. Powiem Wam, że ten trzeci sezon naprawdę oglądałam z wypiekami na twarzy. Chyba to jest kwestia tego, że jednak polubiłam bardzo tych bohaterów i jakby Powrót do tego serialu to jest jak powrót do starych, dobrych znajomych, do ich problemów i tak dalej, tak jakbyście mieli takie spotkanie po latach i naprawdę jakby się z niego cieszyli i czerpali garściami. To tak jest właśnie z tymi bohaterami, co jest ogromnym plusem, bo jakby to sprawia, że faktycznie przeżywamy te ich problemy, te różne sensacje, które się tam dzieją, a w tym sezonie dzieje się bardzo dużo, bo mamy tutaj wątek zmiany dyrekcji. Też jakby jeśli pamiętacie po poprzednim sezonie, no to tam były różne dramaty, które się rozgrywały, jeśli chodzi o ojca Adama, który był dyrektorem. No i tutaj mamy zmianę dyrekcji i co za tym idzie zmiany wielu różnych aspektów życia naszych nastolatków, bardzo drastycznych niejednokrotnie. I fajny jakby temat się z tego w ogóle bierze, czyli temat walki o swoje, jakby o swoje racje, takiej można powiedzieć troszeczkę rewolucji, którą przeżywają nasi bohaterowie tak wewnętrznie i próbują przenieść ją właśnie na funkcjonowanie szkoły, która zaczyna ich w wielu płaszczyznach ograniczać, która ich komentuje, ich zachowania i neguje. Nasi bohaterowie jakby zaczynają dostrzegać, że to wszystko nie dotyczy tylko ich, tylko jednak jest to dużo poważniejsza sprawa, o którą warto walczyć. I pod tym względem ten serial jest taki właśnie przełomowy troszeczkę, bo wcześniej to było ukierunkowanie na jakieś poszczególne problemy czy relacje, a tutaj jakby wchodzimy na taki poziom już, że to nie jestem tylko ja, tylko jakby ja reprezentuję jakąś grupę, tak? Czy to są różnego rodzaju grupy LGBT, czy to są po prostu jakieś grupy związane, nie wiem, z jakimiś fantazjami seksualnymi, dolegliwościami. No generalnie bardzo różne jakby można tutaj tematy znaleźć. I mam wrażenie, że właśnie ta świadomość naszych bohaterów się troszeczkę przenosi na inny level, co jest ogromnym, ogromnym plusem. Ja też bardzo lubię w Sex Education to, że jednak to jest serial właśnie, który ma przełamywać pewne tabu, tak? Czyli generalnie walczymy z trudnymi tematami, podejmujemy je i nie zostawiamy ich bez odpowiedzi. I tak tutaj mamy, jeśli chodzi o temat napaści seksualnej, której doświadczyła jedna z bohaterek w poprzednim sezonie. Tutaj jakby mamy pokłosie tego zdarzenia, czyli to, jak nasza bohaterka sobie z nim radzi, jak to wpływa na jej relacje, czy na jej postrzeganie samej siebie. Bardzo ważny temat, który tutaj naprawdę, naprawdę wybrzmiewa.
I tak jest z wieloma właśnie tematami, które są poruszane w tym serialu. Za to bardzo, bardzo go szanuję. A poza tym mamy te relacje, które naprawdę, którym się kibicuje, które się obserwuje z dużą dawką emocji i na przykład absolutnie moim ulubionym bohaterem po tym sezonie stał się Adam, którego uwielbiam, który jakby wiemy, jak on drogę przeszedł i jak trudną jest osobowością i jak na samym początku jednak nasze emocje w stosunku do niego są skrajnie negatywne, po czym przechodzi absolutną przemianę, która przebiega w takim bardzo adamowym stylu i jakby bardzo stopniowo. I to jest świetne, bo to pokazuje, jak ludzie, jakby każdy ma swoje tempo rozwoju, tak? I każdy potrzebuje innych rzeczy, żeby, nie wiem, gdzieś tam na przykład poznać siebie. Także totalnie jakby jestem zauroczona tą postacią i bardzo mu kibicuję i mam nadzieję, że właśnie w kolejnym sezonie, bo z tego co wiem, to czwarty sezon już jest potwierdzony, to że też będzie dużo o Adamie, bo naprawdę bardzo przyjemnie się ogląda tę jego drogę, którą jednak, z którą się zmaga, bo to też nie jest jakby droga, którą on sobie przechodzi, to jest droga, z którą on się zmaga i te wszystkie przeszkody, które pokonuje, ta walka z samym sobą, to jest coś, co naprawdę mnie fascynuje totalnie i jest przy tym wszystkim super osobą i bardzo mu kibicuję. Także oczywiście inni bohaterowie też, ale jakoś tak nie wiem, po tym sezonie mam wyjątkowo ciepły stosunek do Adama, także zobaczymy, jak tam się jego koleje losu potoczą dalej. No i co Wam mogę jeszcze powiedzieć? Ten serial jakoś tak naprawdę zaskarbił sobie miejsce w moim sercu pod wieloma względami. Te odcinki są bardzo zrównoważone pod kątem dynamiki. Są jednak podane te treści w dosyć lekkiej formie, dzięki czemu nawet jak mamy do czynienia z naprawdę poważnymi tematami i problemami, to jakoś tak nie obarczają nas one aż tak psychicznie, przez co to jest bardzo fajny serial dla właśnie młodego widza, takiego, który odkrywa w sobie różne rzeczy, bo naprawdę można bardzo dużo z niego wyciągnąć i właśnie jakoś tak dźwigniemy to psychicznie. Także no ten pierwszy sezon faktycznie, słuchajcie, no ja, no nie. <laughs> Jakoś tak na początku to jednak był ten serial dużo bardziej głupawy, mam wrażenie, i taki bardzo ukierunkowany na te żarty różne i na to, żeby to było ohoho seksik, nie? Teraz to już są poważne problemy, które nadal są podane w lekkiej formie i to jest super.
Dlatego utrzymuję moją ocenę drugiego sezonu, czyli ósemeczka i absolutnie czekam na sezon czwarty. Naprawdę bardzo, bardzo jestem wkręcona w ten serial po trzecim sezonie, także super, to znaczy, że robicie to dobrze, twórcy, i oby tak dalej, bo tendencja jest moim zdaniem ewidentnie wzwyżkowa. No i tyle, kochani, słuchajcie, zbliża się tyle jakby premier kolejnych sezonów, że ja nie wiem, jak ja to ogarnę, naprawdę, bo słuchajcie, zaraz jest nowy sezon Ty serialu. Teraz chyba już jest, ja nie wiem, bo ja jeszcze po prostu nie mogę się w tym wszystkim ogarnąć, nowy sezon Klubu Opiekunek, który oglądałam w zeszłym roku w wakacje i też mi się podobał, więc chcę obejrzeć drugi sezon. Na HBO Go wchodzi drugi sezon Wielkiej i jestem zachwycona, że będzie ten drugi sezon, tylko nie wiem, kiedy ja znajdę na to wszystko czas. A do tego Locke and Key, kolejny sezon. W grudniu chyba będzie kolejny sezon Emily w Paryżu. No to jest po prostu hit jakiś, jeszcze Wiedźmin do tego. No po prostu premiery, jakie są teraz październik, listopad, grudzień, to jest miazga moim zdaniem i ja nie wiem, jak ja to ogarnę wszystko, żeby to obejrzeć. Nie wiem, ile razy już powiedziałam słowo ogarnę, ale naprawdę będzie ciężko. No a do tego chciałabym jeszcze Wam zrecenzować jakieś z tych rzeczy, a do tego jeszcze przydałoby się chodzić do kina na jakieś filmy. Także, bo w ogóle jakby bardzo chciałam na przykład pójść na Shang-Chi i poszłam na niego dopiero teraz, bo i jakby ledwo już ostatnie seanse, które grają, bo przecież on wszedł na początku września, ale ja po prostu nie mam kiedy. To jest straszne, słuchajcie. No, także tak to właśnie wygląda, tak to się dzieje. Słuchajcie, nie wiem, może jakieś muszę sobie priorytety obrać, co lepiej, żebym oglądała i recenzowała. Więc jeśli macie jakieś preferencje odnośnie tych seriali, które wymieniłam i które chcielibyście, żebym zrecenzowała dla Was, to napiszcie, bo ja będę musiała jakąś selekcję <laughs> zrobić, bo ja nie dam rady tego wszystkiego po prostu. No, także tyle na dziś. Mam nadzieję, że cieszy Was mój powrót. Mam nadzieję, że teraz już regularny na kanał. Słuchajcie, mam nadzieję, że też jakoś tak ta nowa sceneria jest ok. Mam wrażenie, że będziemy mieć tutaj całkiem sporo światła, znaczy dzisiaj jest słonecznie, także kolorystyka jest taka żółto-brązowa, więc też troszeczkę inaczej będzie to wszystko wyglądało. No i tyle, no. Życzę Wam wspaniałego, słonecznego dnia. Buziaki. Hej!